Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Runes of Magic. E, to skoro jest dobra passa w ostatnich odcinkach, żeby, że się udaje, to może zrobimy kaplicę Kalina, co? Jesteśmy właśnie tutaj przed, e, przed kaplicą, bo zrobiliśmy e, osta- w ostatnim czasie mm, e, ten, e, kurde, zapomniałem. Czekajcie, sobie przypomnę. Mistyczny ołtarz, o. I teraz kaplicę Kalina. I wczoraj żeśmy jeszcze królową mrówek dorwali. To może nie będzie tak źle, jak e, zrobimy kaplicę Kalina. Oczywiście nie mówię, że się wszystko uda. Będzie wszystko pięknie, ładnie i zarąbiście. Ale myślę, że mamy duże szanse. Dobra, lecimy, lecimy z żabkami. Zobaczymy, czy, czy to zadziała. Jeszcze jakaś żaba. Dobra. Okej, dobra. Nie było tak źle. Ja sobie tylko tutaj, czekajcie, tu tą żabkę zrobimy. O, ta żaba już padła. Tą. Hmm, dobra, na razie źle nie jest. Mogło być lepiej, ale nie, nie jest źle. Wiadomo, no, żaby jeszcze mają to do siebie, że yy, zakażają, nie? Trują. Ale jak na tą, na tą chwilę jest super. Dobra, wykorzystajmy to.
Jeszcze tutaj jedna się chowa. Czekajcie, tu. I, i jeszcze tutaj mamy dwie. Dobra. I obydwie, obydwie leżą. Posyłamy wielki głaz i mamy tutaj szajkę złodziei, która się tutaj ukrywa. I Serafin. O, dobra. Się na nas rzucili. Jeszcze nic nie, nie zrobiliśmy, a oni już. Już? Tak szybko? No dobra, Serafin. Rozbij szajkę złodziei, dobra. Dobra, to już zrobiliśmy. Ok. Ja sobie tutaj może... Czekajcie, tutaj prezent to nie skarb, to jest jaskinia skarbów. Wszystkie kwiaty, kaplica Kalina. To tylko te dwa? To dwie misje? Dobra, no trudno. Jakoś, jakoś się z tym uporamy. No i teraz tutaj. O, te się odpaliły. No, z nimi będzie troszkę ciężej, ale, ale widzę, że dajemy radę. O, i jeszcze pani Muza, urocza dziewica. Tylko że nie wiem, czy ona dziewica, czy tylko tak jest nazwana jako dziewica. To wiecie. Jak nie krwawi, to znaczy, że, że już nie. Dobra, i tu cyk. Dobra, mamy to. Kiedyś na innej postaci, na koncie, które już jest nie do odzyskania, miałem wszystkie, e, wszystkie e, karty.
Szkoda, że, szkoda, że straciłem tamto konto. Ale no niestety. Tworzenie serwerów. Dość długa przerwa. Robią swoje. Tutaj szalona dziewica mus. Mamy dwójkę. Ale może być cała trójka. O, wszyscy, wszyscy, cała trójka poszła, dobra. Mama trzepa paznokci. I tutaj ta pani. Ta pani jest zrozpaczona. Ciekawe czemu. Pewnie facet ją rzucił. Ale to już mniejsza z tym. Ale warczy, jakby syrenkę odpalał, nie? Dobra, tutaj stałem zamroczony. Dobra, tu mamy wszystko. No i, no i mamy, tak powiem, jakieś pierwsze wyobrażenie o tym. Zobaczymy, jak będzie dalej. Bo pierwsze koty za płoty poszły.
No, opuść walkę. Super. Jeszcze tutaj ta pani. Czerwone karwasze pierścieniowe. A ci się odpalają. No dawaj, dawaj. Po prostu była, była to dobra instancja do, do farmienia, nie? Więc no, się tyle razy tutaj wchodziło, że yy, człowiek zarabiał, zarabiał kasę tutaj na niej. Jeszcze się podpalał i w ogóle, więc i jeszcze drużyna honorowa jak weszła, to oj, tutaj się kosiło kasę. Tutaj najwięcej i najlepiej, najlepiej e, szedł drop i dość był drogi, nie? No. A ta się nie, nie, nie tego nie przyłączyła. O, dziękuję. Na szczęście ryjek cały. A. No i zaraz będzie pierwszy bosik, co? To sobie dupka odnowię. A ta została. I już nie została. Dobra, i tu pani się tak tutaj szlaja sama. Myśli, że jej nie, nie ruszę, co? Nie ma tak dobrze. I tu w kącie stoi. Może jakaś, jakaś fajna broń wyskoczy. Czekajcie. Yy, tutaj to, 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 to purklewia. A to jednoręczny. Tutaj też jednoręczny. Tu młot.
Hmm. Pas kolczy. czterdzieści trzy, czterdzieści jeden. To mogę wyrzucić już od razu. Już tak patrzę tutaj. Nie, dobra, na razie wszystko, wszystko jest ok. Dobra, to lecimy dalej. Szkoda czasu. Ten się odpalił. Super. Ten. O, tutaj we dwóch. Dobra, spoko. Nie ma problemu. Ja sobie radę dam. Przynajmniej na razie. O, tamten rzucił kulką. Dobra, tam się nim zainteresowała. Super. Myślałem, że ten już poszedł, ale nie. On jeszcze stoi. Dobra, długi miecz. Tutaj tą panią. I tutaj ten pan się zainteresował nami. Super. O, i my się tym teraz kolejnym panem. Dobra. I teraz boss na pięćdziesiątym. Hmm. Dobra. Weźmiemy to. Na sześćset sekund, dziesięć minut. Dobra, mam nadzieję, że tyle czasu nie będziemy go lać, ale na szczęście mamy aniołka, więc dajemy radę. Ja to tylko sobie tutaj miksturkę wezmę. Raz. Tutaj będziemy zaraz mieli od Eliota zadanko. Ja sobie to wezmę i to wezmę. I może odzyskajmy siły. Ale ma już trzydzieści procent, więc spokojnie damy mu radę.
Jeszcze tutaj to. No, dawaj, dawaj. Już chyba nie wykonasz. I super. Eee. Dobra, o pierś. O! Pierścień Stalowej Woli. Hmm. Jakiś fiolecik wpadł, ale dobra. Trochę tu się tutaj uleczymy. Dobra, i tu osiemset, no. No trzeba to zużyć, nie? Czekajcie, tutaj jedenaście, dziewiętnaście. Dobra, i mamy jedno miejsce wolne. Możemy zrobić... Co możemy zrobić? Możemy zrobić to i tylko to i yy, zróbmy tak, tu gargulce, gargulce dajmy. I mamy gargulce. Ja bym tutaj tylko zamienił mięso. I dał jeszcze pierścień woli tutaj. Tylko zamienił się z mięsem. O. I tak, i cyk, i tutaj mamy to i, i ok. I myślę, że można iść dalej. Dobra, mamy to. Dobra, my tu, ona tam, super. A trzeba jej pomóc, no. Nie bądźmy tacy. Bądźmy gentlemanami, nie? Ona nam pomaga, to my też jej pomóżmy.
Dobra, wszyscy razem w jednym tempie. Padli sobie i leżą na gębie, nie? Musi być przodem do celu. No to ja jestem przodem. Dobra, cyk. Książeczka. Zawsze to więcej punktów talentu. No, zaraz trzeba będzie odnowić panienkę. O, dała radę. Na ramiennik najemnika. Dobra, odnówmy na panienkę, żeby nam tutaj pomagała, a nie w trakcie walki padła. Przy okazji skorzystałem z chwili czasu i się napiłem. Dobra, i tutaj pojedynczy runiczny przypatrywacz. A my tak chodzimy i chodzimy. Ale to jest taki labirynt, że to trzeba się nachodzić, żeby gdzieś dojść. O, i od razu miksturka jest i super. Wzięta, wzięta. Dobra, mamy. Jeszcze ty zostałeś, tak? Musisz przodem do celu. No dobra. Łe. Nic nie miał, co? I łe.
O, opuść walkę, dobra. Czyli wszyscy, wszystkich trzech na raz pokonaliśmy. Dobra, ja sobie zdaję sprawę z, to, z tego, co tutaj będzie za misja. Ale dobra. Yusalien, tak? Słodka roślina przybrzeżna. No ja po prostu nie wiem, co z tą misją zrobić. Bo na niej na pewno polegniemy, bo to jest gościu, który, w sumie gościu, potwór, który zamraża. I to jest ten potwór. Ja się zastanawiam, bić się z nim, czy się nie bić z nim, ale wiecie co, zrobimy to tak. Idź zaatakuj, a my się dołączymy. Dobra, zamroził. Jak nas zamrozi, to będzie kicha. dziesięć minut, tak? No i tyle. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o Yusaliena. No nic, ale możemy dalej pójść, a to, tą misję sobie zostawić na kiedy indziej. Zobaczymy, jak daleko dojdziemy.
Bo tutaj przydał się ktoś, kto by nas odmroził. Bo inaczej, no to wie, widzieliście, co się stało. I nie można się ani leczyć, ani nic, więc no. Ale już do Jusaliana będziemy mieli pustą drogę, wiecie? Chyba że mnie to zaskoczy i... I będą... Nie, nie będzie potworów. Dobra. Ale darujemy sobie Jusaliana. Nie będziemy... Chyba że puścimy laskę, ona sobie będzie walczyła, a my... A my zrobimy misję. Zbierzemy kwiatki. To też jakaś myśl. Żeby on się później na nas nie rzucił gdzieś tam w tych czeluściach korytarzy, co? Ale możemy tak spróbować. A jak i to nie wyjdzie, to po prostu sobie darujemy. Z nim ma w ogóle zabawę. No ale fajnie by było wszystko, wszystko zrobić. Tak za jednym razem. No i dobra, my sobie tutaj gadu gadu, czas ucieka. I zanim dojdziemy, to jeszcze trochę czasu minie. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Jak coś, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja zapraszam Was na kolejne moje odcinki, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!